Cześć, dzisiaj chciałabym Wam pokazać moją kolejną nową pracę, ale jeszcze przed tym zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału oraz odwiedzenia profila facebookowego i instagramowego Kreatywny Świat Alicji. Zapraszam do obejrzenia nowego filmu. Moja nowa praca prezentuje się tak. Jest to latarenka wykonana właśnie z okazji urodzin. Elementy, które tutaj widzicie, wszystkie zostały przeze mnie wykonane ręcznie. Talerzyk, filiżanka i czajniczek oraz ten kwiatek jest wykonany z modeliny, konkretnie z Fimo. Tutaj już Wam pokazuję. Jest tutaj wykonany właśnie fotelik przeze mnie też ręcznie robiony. Na nim widzicie pilot do telewizora. Od środka widzicie właśnie tam telewizor. Ten aniołek tutaj i ten zegar, one są wykonane z innych mas przy użyciu właśnie foremek silikonowych. Tutaj jeszcze do tego domku dodałam właśnie pudełko z chusteczkami, książeczki, wazonik. Tutaj właśnie firaneczka, komódki, ta mniejsza i większa. Właśnie niektóre z tych mebelków, które tu widzicie, będziecie mogli zobaczyć w kolejnych filmikach, które Wam pokażę. Może sami będziecie je chcieli kiedyś wykonać do własnej latarenki albo Wam się przydadzą do innych prac. Tutaj z boku latarenka wygląda następująco i prezentuje się w taki właśnie sposób. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę miłego dnia i do zobaczenia.